Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Drodzy bracia i siostry w jedności wiary Chrystusowej, która wiąże świadomość historyczną Polaków. Bracia w Chrystusowym kapłaństwie, wspólnoto Wyższego Międzydiecezjalnego Seminarium Duchownego w Częstochowie, osoby życia konsekrowanego z zakonów i zgromadzeń zasłużonych dla dobra i wolności Ojczyzny. Szanowni przedstawiciele władz parlamentarnych, wojewódzkich i samorządowych w różnych wymiarach służby Ojczyźnie i naszemu miastu. Szanowni kombatanci walk o niepodległą i suwerenną Polskę. Szanowni panowie oficerowie i żołnierze Wojska Polskiego, Policji oraz Straży Pożarnej i Straży Miejskiej. Szanowne środowiska akademickie naszego miasta. Pozdrawiam wszystkie reprezentacje pocztów sztandarowych, wspólnot, stowarzyszeń i szkół. Drodzy bracia i siostry łączący się z nami poprzez służbę medialną Katolickiego Radia Fiat, Tygodnika Katolickiego Niedziela i Telewizji Polskiej. Zgromadziła nas dzisiaj tutaj miłość ojczyźniana, która na ziemi polskiej i poza jej granicami zapisała swoją kartę poświęcenia i śmierci pokoleń Polaków, oddających życie, abyśmy żyli w wolnej i suwerennej ojczyźnie. Dzisiejsze Słowo Boże chce nas uwrażliwić na rozpoznanie czasu przyjścia Chrystusa powtórnie na ziemię i zrozumienie własnych zadań, które mamy do wypełnienia. Albowiem tylko ten, kto rozpoznaje znaki czasu, prawa natury stworzonej, która nas otacza, jest posłuszny Bożemu wezwaniu. Jest zarazem gotów do radykalnych kroków, do radykalnych wyborów, aż do oddania własnego życia dla dobra drugich i dla dobra i ocalenia narodu. Doświadczamy tej rzeczywistości zarówno w historii naszego zbawienia przez Chrystusa, jak również w historii naszego narodu, który odzyskał wolność i suwerenność wśród innych narodów świata. Dlatego, że u nas wolność krzyżami się mierzy i niepodległość zawsze była i jest związana z katolickością, a ona od ponad tysiąc pięćdziesięciu sześciu lat, od chrztu narodu, nikomu Polski nie zabiera.
A obecność religii w postaci tysięcy kościołów, klasztorów, kaplic, przydrożnych krzyży i figur świadczy nie o opresji katolickiej, tylko o powiązaniu wiary i życia, które Polskę zbudowali. Nasz Pan Jezus Chrystus w lekturze Ewangelii proponuje nam dzisiaj odczytywanie sensu trzech wydarzeń historycznych, które podaje jako symbol każdego końca. Potop, zniszczenie całkowite miasta Sodomy i Gomory i wreszcie zburzenie Jerozolimy, którego dokonano w siedemdziesiątym roku po narodzeniu Chrystusa. Widząc beztroskę ludzi, którzy, jak mówił dzisiaj święty Jan Apostoł, nie szukają prawdy, a nawet nie usiłują jej szukać i tym samym ją odrzucają, przestrzega, że zagrożenie utraty życia i zbawienia jest tak wielkie na podobieństwo nagłego, niebezpiecznego ognia czy wody, iż nie będzie już ani jednej minuty do stracenia, a wszystkie środki zabezpieczające będą śmiesznie nieskuteczne. I chciałbym to podkreślić, że to czytanie dzisiejszej Ewangelii jest w całym Kościele aż po krańce świata. Nie wybraliśmy go dzisiaj, żeby siebie przestraszać. To jest słowo teraz i tutaj wypowiedziane ustami samego Chrystusa. Czuwajcie. Tym samym przypomina, że trzeba być zawsze gotowym, że każdy dzień może być dniem przejścia z życia do życia i dniem sądu nad światem i nad każdym z nas, nad naszymi wyborami. Podkreślam, Jezus nie chce nas straszyć, lecz obudzić sumienia z odrętwienia, bezmyślności, zniechęcenia i wzywa do współpracy modlitwą i życiem, do odpowiedzialności osobistej za dar życia i wspólnotę losu z innymi ludźmi we własnym kraju i dzieląc los z innymi. Wychodząc od źródła ewangelicznej mądrości i roztropności, przejdźmy do refleksji związanej z dzisiejszym świętem, jak również do obrazów współczesnego nam świata i naszych zadań.
Dzisiejsza modlitwa, pełna wdzięczności za dar wolnej Polski, jest dowodem macierzyńskiej troski i pamięci Kościoła, który służy człowiekowi naszej ziemi, aby nigdy nie zagubił własnej tożsamości, bo człowiek realizuje się najpełniej w narodzie, w sprawiedliwym państwie, nie zaś jedynie w określonej partii czy ateistycznej, laickiej perspektywie. Warto tutaj przywołać głos niezwykłego świadka naszych dziejów na tle zmagań Kościoła i świata, jakim był i jest święty Jan Paweł drugi, pomimo jego szkalowania i oskarżania w różnych wymiarach tajemnicy życia. W książce Pamięć i Tożsamość czytamy wstrząsające wyznanie, że niestety Europę na przełomie tysiącleci można by określić kontynentem spustoszeń. Programy polityczne, podkreślał papież, nastawione są przede wszystkim na rozwój ekonomiczny, odchodząc od wymiaru etycznego i odpowiedzialności osobistej przed Bogiem. I dlatego same nie uzdrowią tych ran, które poczyniły w dziedzinie moralności zarówno osobistej, jak i rodzinnej, a także w dziedzinie etyki społecznej. Mogą je nawet jeszcze pogłębiać. Czy potrzeba głębszego komentarza do naszych dzisiejszych zmagań? O tak zwane przydzielone czy zamrożone pieniądze jako wartość największą dla przyszłości ludzi? Czyż tego nie doświadczamy już w kryzysie i podziałach Europy i świata wobec, wobec Ukrainy i wojny na Ukrainie? Jeśli będzie tylko interes ekonomiczny, a na margines zostanie odłożona etyka, będziemy, tak jak mówił papież, kontynentem spustoszeń. I co zastaną ci, którzy przyjdą po nas? Kolejny przykład. To wydarzenie zostało praktycznie przemilczane przez główne media, choć dostępne na serwisie Polskiej Agencji Prasowej i Katolickiej Agencji Informacyjnej.
Chodzi o wyrok, który zapadł w Normandii przeciwko tamtejszej diecezji. Sąd drugiej instancji na wniosek osoby zainteresowanej nakazał definitywnie wymazanie jej imienia i nazwiska z księgi ochrzczonych. Sędziowie uznali bowiem, że figurowanie tam czyjegoś nazwiska i imienia stoi w sprzeczności z ochroną danych osobowych i jej prywatnego życia. Istnienie wpisu w księdze, do której mają dostęp osoby trzecie, według sądu uderzać ma w życie prywatne osoby, bo stanowi rodzaj upowszechnienia tych danych. I co ciekawe, wymazanie ma być dokonane, według wyroku sądu, nie dającym się wywabić i nie pozwalającym na odczytanie danych czarnym tuszem. Biskup diecezji zapowiedział odwołanie się od wyroku. Dotychczasowa bowiem praktyka Kościoła wobec osób wyrzekających się swojego chrztu polega na dokonaniu odpowiednich adnotacji w Księdze Ochrzczonych, tak jak odnotowuje się inne wydarzenia i fakty z życia religijnego człowieka, na przykład sakrament małżeństwa czy święcenia kapłańskie. Wyrok sądu jest kolejną próbą przekroczenia Rubikonu przez zwolenników, jak to znów na innym miejscu określił Jan Paweł drugi, jest to dowód wolności posuniętej do obłędu. Chodzi bowiem o testowanie symbolicznej granicy, już nie tylko między wiarą i niewiarą, ale pomiędzy zdrowym rozsądkiem i ślepą ideologią. Dlaczego to przytaczam w tak szerokim kontekście? Bo jeśli zgodzimy się na te fakty, to niedługo żadna prawda historyczna może się nie ostać. Tak jak ten dzień, jedenastego listopada, bo będzie naruszał jakąś wolność i intymność innych ludzi, czy to w Polsce, czy poza jej granicami. A Marsz Niepodległości będzie nadal nazywany marszem neonazistów?
I nikt nas z Parlamentu Europejskiego za ten fałsz i oszczerstwo do tej pory nie przeprosił. Żądanie fałszowania, czyli niszczenia dokumentów, stanowi zbrodnię przeciwko prawdzie i historii. W ten sposób prawdy religijnej, prawdy narodu, prawdy o człowieku mogą przybrać bardzo katastrofalny wymiar. Czyż nie mamy tego również dowodu w postaci bezpodstawnego ataku na podręcznik Historia i teraźniejszość profesora Wojciecha Roszkowskiego? Widzieliśmy obrazy niszczenia tego podręcznika w tak zwanych niszczarkach przez młodzież, a inni zaproponowali palenie. Powróćmy jeszcze na chwilę do wypowiedzi papieskiej pielgrzymki w Polsce w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jan Paweł drugi mówił w Lubaczowie: wiara i szukanie świętości jest sprawą prywatną tylko w tym sensie, że nikt nie zastąpi człowieka w jego osobistym spotkaniu z Bogiem, że nie da się szukać i znajdować Boga inaczej niż w prawdziwej wewnętrznej wolności. Dlatego postulat neutralności światopoglądowej jest słuszny głównie w tym zakresie, że państwo powinno chronić wolność sumienia i wyznania wszystkich swoich obywateli, niezależnie od tego, jaką religię lub światopogląd oni wyznają. Ale postulat, ażeby do życia społecznego i państwowego w żaden sposób nie dopuszczać wymiaru świętości, jest postulatem ateizowania państwa i życia społecznego i niewiele ma wspólnego ze światopoglądową neutralnością. Dlatego mamy prawo, jako katolicy, aby wzięto pod uwagę nasz punkt widzenia i przeżywania Żebyśmy się nie czuli nieswojo i obco w swoim państwie, z którego struktur by wyrzucono Boga pod pozorem światopoglądowej neutralności. Niekiedy zauważa się jakby chęć do takiego łatwego i mechanicznego naśladowania jednej ze stron wzorów Zachodu, a z drugiej strony do przyjmowania pewnych form, które były stosowane w epoce totalitaryzmów. Drodzy bracia i siostry, naszą odpowiedzią jest dzisiejsza obecność tutaj i modlitwa w sercu kościołów diecezji. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały. Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo. Maryjo.